Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak możemy wymusić ponowne uruchomienie na naszym iPadzie mini z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli siódmej generacji. Jeżeli chcemy wymusić ponowne uruchomienie, ponieważ na przykład nasz tablet się zaciął, nic nie możemy na nim zrobić, nic nie działa, no to w takim wypadku musimy wykonać następującą czynność. Musimy nacisnąć i szybko puścić przycisk od głośności, następnie przycisk od przyciszenia i następnie musimy przytrzymać górny przycisk od zasilania. Także naciskamy głośność w górę, w dół i następnie trzymamy przycisk od zasilania. I trzymamy tak, dopóki nie zobaczymy logo Apple'a. Nasz ekran powinien po chwili zgasnąć, po około dziesięciu sekundach. Nadal trzymamy przycisk i za chwilę widzimy logo Apple'a i możemy już w tym momencie puścić przycisk zasilający, od zasilania właściwie. I to tyle. Nasz tablet powinien się już uruchomić. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.